Cześć, witajcie, z tej strony Sebson i dzisiaj będziemy nagrywać sobie um, Brawl Stars i dzisiaj właśnie zrobimy challenge, um, jak e, zobaczymy jakąś postać, którą wam zaraz powie, powiem, to kończę odcinek, więc może to trwać, nie wiem, dwie minuty, dziesięć minut, nie wiem, bardzo dużo może, więc no. Dobiliście trzy łapki z Clash Royale wtedy, ale będzie za dwa dni. Przepraszam, że cztery dni nie było odcinków, może pięć już, e, bo myślałem, że po prostu dwa dni, a to minęło tak szybko, nie? A ja byłem jeszcze na imprezie e, od czternastej trzydzieści do tam drugiej w nocy chyba, więc też mnie nie było. A potem jeszcze w drugi dzień e, to jechaliśmy znów na tą salę, więc no. Ale teraz już będą, myślę, także co, co dwa dni, więc no. Właśnie sobie kupiłem dzisiaj do Colta Star Power, jeszcze jeden. I no ja teraz w Brawla prawie nie gram, bo w Crasha gram i tak trochę Forta też. Ale jak będzie nowy sezon tutaj, to na pewno będę lepiej już to grał, także no wiecie. I jak tutaj, to będę ciągle grał, bo już tak nie raz było, nie? Więc no, ja już nie przedłużam i musimy w dzisiejszym odcinku tyle grać, aż nie spotkamy chwilę, yy, aż nie spotkamy chwilę, gdzie była ta postać? Chwila, chwila. Aż nie spotkamy yy, tego ośmiobitowca. No może to mówię, trwać chwilę, a może nie, więc zostawcie łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po sto pięćdziesiąt subów i no. Napiszcie, czy chcecie, ee, znaczy będzie live, ale ile godzin? Co no, no, nie dziesięć albo coś tak, ale tak co najmniej, nie wiem. Powiem wam, że nie wiem, nie? Bo też za długo nie będę mógł grać, więc ja bym mógł sobie grać tam dziesięć godzin na przykład live'a, ale też bym nie mógł, bo moja mama by mi nie pozwoliła. Niestety. Ale tak myślę, że pięć godzin. Jak wtedy, pięć i trzydzieści wtedy było, ale tak, że będzie do północy live. Że nie, że tam do, na przykład z rana zrobię i będzie o trzynastej się już kończyć. Dobra. O, ośmiobitowiec tam jest chyba.
Karetka tu gdzieś minie. Nie, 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 nie. Tu, tu gdzieś ośmiobitowiec, nie, nie widziałem. Jezu, psy mi szczekają. Kurde. Nie wiem, czy to słyszycie. Ja pierdzielę. Weźmy sobie na niej. Ale był już ośmiobitowiec, nie? Tylko ja nie widziałem. Nie wiem. Nie, jak nie widziałem, to sorry. Albo zrobimy też live'a, gdzie będziemy wbijać sto pięćdziesiąt subów i będę musiał tyle grać i robić live'a. Nie, że grać, tylko robić live'a, aż nie dobijamy sto pięćdziesiąt subów. Napiszcie, czy chcecie. Wiem, że Bananek pewnie napisze tak, dawaj, dawaj, więc Bananek, jak to oglądasz, to ja już wiem, co napiszesz. Ale muszę dziwnie telefon trzymać, żebyście mnie słyszeli, bo czasami to słuchawki sobie muszę kupić, nie? Bo tak to mnie czasami słyszycie tak, że w ogóle mnie nie słyszycie, nie? Jakby woda była w telefonie. Dobra. Ale ja nie widzę, ja nie patrzę na te postacie, nie? Ale był już wtedy ten ośmiobit. Chciałem powiedzieć właśnie o tym Leonie. <laughs> O nie. A chciałem już powiedzieć na tym Leonie właśnie, aby był już. Kurde. Jeszcze jeden puszek straciłem, no. Niestety. Mm. Rufusem może. Ja mówię Rufus. Ech. Nie wiem. Rafs się nazywa, pułkownik Rafs, ale ja mówię Rufus. Ej, no kolejny tam był Leon. No jakby był Leon, to już mówię wam. No chyba, że już będzie ten odcinek trwał co najmniej więcej niż dziesięć minut, no to już skończę, nie? Bo też nie może być właśnie tak dużo. Kurczę, ten Edgar. No i co Edgar? I co Edgar? Podskakiwamy. A mogą zabić to ośmiobitowiec, nie? Ja nie wiedziałem, jakby był. Sorry, ale nie widzę też. Dokładnie, bo ja się skupiam też na grze, żeby nie zginąć, nie? Znaczy, nie. Zacięło. Znaczy nie zacięło, tylko mi się zabrał ten.
Kurde. Dobra, mam już jakiś... Ja pierdziu. Okej. No i nie ma już na pewno. Okej, jeszcze zabiłem pierwsze miejsce. Dobra, nową postać jakąś dajmy, okej? Żeby nie było tak długo, naprawdę. Na, na myśli na początku miałem no właśnie tego Leona, ale potem zmieniłem. Weźmy... Dobra, tego Leona może to. Kurde. Dobra, jeszcze dwudziestą rankę sobie na Rufusie zrobimy. No i za dwa dni tak myślę, że może być właśnie odcinek z Clash Royale. Wbijam teraz bardzo dużo puszek, bo chciałem wbić te cztery tysiące sto piętnaście, bo wtedy jest ta super skrzynka i tam są dwie legendy do wyboru. Więc dwie legendy, ale jedną z tego właśnie można wybrać. No ale internet, no proszę cię. Leonek, tak. Leonuś. Pamka. Dobra. Kurde, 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 kurde. Powinna, powinien dostać ten giełek. Barley. Dobra, chyba kończymy ten odcinek. Nie udało mi się niestety.
Ale chociaż to pograliśmy takie normalne rundki, więc myślę, że też wam się spodobało i e, no, łapeczka, subskrypcja z meczkiem. <laughs> Cztery puszki mi brakują, super. Mm, Dobra, nie. Właśnie pokażę coś dzisiaj w sklepie wam, patrzcie. Takie przeceny fajne, nie? No ten Mortisek. <laughs> Nie, kupiłem niepotrzebnie tamte skina. E, to miał być ostatni raz, już kiedyś. A widać, że jeszcze powrócił. Aha, bo te skiny już nigdy nie powrócą. Mhm, a szkoda, że ten Roko, ten Mortis nie wróci. A szkoda. Lecz mogą wrócić, nie? Słyszałem też ostatnio, że właśnie... Dobra, więc dziękuję wszystkim i widzimy się dokładnie za dwa dni na Clash Royale. Pa!